Radość, zdrowie, moc i szczęście są moim codziennym, naturalnym stanem. Mam wiele błogosławieństw w życiu. Wszystko przychodzi do mnie łatwo, lekko i wszystko działa na moją korzyść. Jestem pełna energii, siły. Przyciągam do siebie takich ludzi, którzy są dla mnie życzliwi, pozostają w harmonii ze mną. Codziennie spotykam dobrych ludzi, którzy pomagają mi spełnić moje marzenia, a ja wspieram ich. Mój wewnętrzny głos, intuicja pomaga szybko i skutecznie zlokalizować i usunąć przeszkody oraz negatywną energię. Ja żyję w zgodzie ze sobą. Z łatwością pokonuję każdą przeszkodę.
Wiem, że bez ograniczeń istnieją zasoby we wszystkich dziedzinach mego życia, a ja korzystam z nich z łatwością i lekkością. Mam doskonałe umiejętności biznesowe i dlatego zarabiam bez ograniczeń pieniądze, a obfitość, dobrobyt płyną przez cały czas, przez moje życie. Radość, spokój, harmonia towarzyszą mi na wszystkich poziomach mojego życia. Działam jak magnes, wybieram całkowitą i ciągłą obfitość dóbr w moim życiu, a wdzięczność jest moim naturalnym i codziennym stanem. Widzę siebie w doskonałym stanie zdrowia, w stanie wszelkiej zasobności. Moja sylwetka staje się szczupła, zgrabna, gibka, a ja czuję się piękna. Czuję się ciągle nasycona, jem tylko to, co zdrowe, a małe porcje zupełnie mi wystarczą. Z łatwością pozbywam się nadmiernych kilogramów, a moje ciało przy tym wzmacnia się, zdrowieje, smukleje. Widzę, jak ja pięknieję z dnia na dzień, a moja skóra nabiera gładkości, jędrności, a kształty mojego ciała stają się dla mnie idealne. Moje ciało dobrze i doskonale się nawadnia, dlatego że picie dwóch, trzech litrów wody dziennie sprawia mi niesamowitą przyjemność. Widzę się pewną siebie kobietą. <laughs> Widzę, jak roztaczam przyjemny urok w moim codziennym życiu.
Widać to na twarzach ludzi. Mój umysł nabiera coraz większej jasności, a dzięki mojej stale wzrastającej intuicji potrafię za każdym razem bezbłędnie ocenić każdą sytuację. Moje życie staje się lekkie, przyjemne i pełne sukcesów. Kocham moje życie, a ono kocha mnie. Widzę, jak struga złotego światła z góry wpływa do mojej głowy i widzę, jak przez czubki palców moich rąk i moich nóg rozchodzą się złote promienie. Jest pełno światła wewnątrz mnie i czuję ogromne ciepło, wręcz gorąco, i czuję, jak to złote światło oplata każdy organ w moim ciele. Każdy organ w moim ciele jest opleciony ciepłem i złotym światłem. Widzę to światło również na zewnątrz. Złote światło otacza mnie całą, a ja pływam w tym złotym świetle.
Moja aura energetyczna staje się czysta, pełna, trwała, mocna. Radość, zdrowie, moc, szczęście są moim codziennym, naturalnym stanem. Mam wiele błogosławieństw w życiu. Wszystko przychodzi do mnie łatwo i lekko. Wszystko działa na moją korzyść. Widzę się pełna energii. Przyciągam do siebie takich ludzi, którzy są dla mnie życzliwi, pozostają w harmonii ze mną, a ja z nimi. Codziennie spotykam dobrych ludzi, którzy pomagają spełnić mi moje marzenia, a ja wspieram ich. Mój wewnętrzny głos intuicja pomaga szybko i skutecznie zlokalizować i usunąć wszelkie przeszkody oraz negatywną energię. Z łatwością pokonuję przeszkody. Ja żyję w zgodzie ze sobą. Jestem. Wiem, że istnieją zasoby bez ograniczeń we wszystkich dziedzinach mego życia, a ja korzystam z nich z łatwością i lekkością. Mam doskonałe umiejętności biznesowe, zarabiam bez ograniczeń pieniądze, a obfitość i dobrobyt płyną przez cały czas przez moje życie. Radość, spokój, harmonia towarzyszą mi na wszystkich poziomach mojego życia. Działam jak magnes. Wybieram całkowitą i ciągłą obfitość dóbr w moim życiu, a wdzięczność jest moim stałym, naturalnym stanem. Widzę siebie w doskonałym stanie zdrowia i w stanie wszelkiej zasobności.
Moja sylwetka staje się szczupła, zgrabna, gibka. Czuję się piękna. Czuję się również ciągle nasycona, ponieważ jem tylko to, co zdrowe i małe porcje zupełnie mi wystarczą. Z łatwością pozbywam się również nadmiernych kilogramów, a moje ciało przy tym się wzmacnia, zdrowieje, smukleje. Widzę, jak pięknieje z dnia na dzień. Moja skóra nabiera gładkości, jędrności, a kształty mojego ciała stają się dla mnie idealne. Moje ciało dobrze, doskonale się nawadnia, dlatego że picie dwóch, trzech litrów wody dziennie sprawia mi niesamowitą przyjemność. Widzę się pewną siebie kobietą. Widzę, jak roztaczam przyjemny urok <laughs> w moim codziennym życiu, ponieważ widać to na twarzach ludzi, a mój umysł nabiera coraz większej jasności, a dzięki mojej stale wzrastającej intuicji potrafię za każdym razem bezbłędnie ocenić każdą sytuację. Moje życie staje się lekkie, przyjemne i pełne sukcesów. Kocham moje życie, a moje życie kocha mnie. Widzę, jak strumień złotego światła wpływa przez moją głowę do wewnątrz mojego ciała.
Widzę, jak przez czubki moich palców u rąk i palców u nóg rozchodzą się promienie złotego światła. Czuję wewnątrz ciała ogromne ciepło, które otacza każdy mój organ. Widzę ogrom światła na zewnątrz, które również otacza całą moją sylwetkę. Czuję, jak moje ciało zdrowieje wewnątrz i na zewnątrz. Jestem otoczona cała złotym światłem. Czuję i widzę, jak moja aura się wzmacnia. Radość, zdrowie, moc, szczęście są moim codziennym, naturalnym stanem. Mam wiele błogosławieństw w życiu. Wszystko przychodzi do mnie łatwo, lekko, wszystko działa na moją korzyść. Jestem pełna energii. Przyciągam do siebie takich ludzi, którzy są dla mnie życzliwi, pozostają w harmonii ze mną. Codziennie spotykam dobrych ludzi, którzy pomagają spełnić mi moje marzenia, a ja wspieram ich. Mój wewnętrzny głos, intuicja, pomaga szybko i skutecznie zlokalizować i usunąć negatywną energię. Z łatwością pokonuję każdą przeszkodę. Ja żyję w zgodzie ze sobą.
Wiem, że istnieją zasoby bez ograniczeń we wszystkich dziedzinach mego życia, a ja korzystam z nich z łatwością i lekkością. Mam doskonałe umiejętności biznesowe, zarabiam bez ograniczeń pieniądze, dlatego obfitość, dobrobyt płyną przez cały czas przez moje życie. Radość, spokój, harmonia towarzyszą mi na wszystkich poziomach mojego życia, a ja działam jak magnes. Wybieram całkowitą i ciągłą obfitość dóbr w moim życiu. Wdzięczność jest moim stałym i naturalnym stanem. Widzę siebie w doskonałym stanie zdrowia, w stanie wszelkiej zasobności. Moja sylwetka staje się szczupła, zgrabna i gibka. Czuję się piękna. Czuję również się ciągle nasycona. Jem tylko, tylko to, co zdrowe. Małe porcje zupełnie mi wystarczą. Dlatego z łatwością pozbywam się nadmiernych kilogramów, a moje ciało przy tym wzmacnia się, zdrowieje, pięknieje, smukleje. Widzę, jak ja pięknieję z dnia na dzień, a moja skóra nabiera gładkości, jędrności, a kształty mojego ciała stają się dla mnie idealne. Moje ciało dobrze, doskonale się nawadnia, dlatego że picie dwóch, trzech litrów wody dziennie sprawia mi niesamowitą przyjemność. Widzę się piękną, pewną siebie kobietą. Widzę, jak roztaczam przyjemny urok <laughs> w moim codziennym życiu. Widać to na twarzach ludzi. Mój umysł nabiera coraz większej jasności, a dzięki mojej stale wzrastającej intuicji potrafię za każdym razem bezbłędnie ocenić każdą sytuację. Dlatego moje życie staje się takie lekkie, przyjemne, pełne sukcesu.
Ja kocham moje życie. Moje życie kocha mnie. Czuję, jak z góry złoty strumień światła przez moją głowę wpływa do mojego ciała, otaczając swą strugą i ciepłem każdy organ w moim ciele. Widzę również, jak przez czubki palców u moich rąk i u moich nóg rozchodzą się promienie złotego światła. Czuję ogrom ciepła i to, jak moje ciało zdrowieje wewnątrz i na zewnątrz. Jestem otoczona złotym światłem dookoła i czuję, jak moja aura się wzmacnia. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem ze wszystkim, wszystkim, poza wszystkim. Ja jestem.